A teraz przystępujemy do nominacji sportowej nagrody wójta gminy Puck, do gali sportu gminnego. Myślę, że ten etap naszego dzisiejszego spotkania będzie równie wielki i wspaniały. Pozwolę sobie przeczytać protokół zebrania kwalifikacyjnego Nagrody Wójta Gminy Puck za rok dwa tysiące trzynasty. Kapituła Sportowej Nagrody Wójta Gminy Puck powołana przez Ośrodek Kultury, Sportu i Turystyki w Gminie Puck na podstawie regulaminu nagrody w osobach pan Tadeusz Puszkarczuk, wójt Gminy Puck i przewodniczący kapituły nagrody, pan Jerzy Tkaczyk, zastępca wójta Gminy Puck i przewodniczący Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe Gminy Puck, członek, pan Waldemar Płomień, członek, pan Wiesław Obercych, Ośrodek Kultury, Sportu i Turystyki, członek, pan Brunon Ceszke, Ośrodek Kultury, Sportu i Turystyki, członek oraz Jan Detlaf, dyrektor ośrodka i koordynator nagrody. Kapituła dokonała na spotkaniu dnia drugiego grudnia dwa tysiące trzynastego roku zatwierdzenie listy nagrodzonych sportowców. Wśród wybranych są pani Czubakowska Paulina Sławutowo w dyscyplinie żeglarstwo, pan Darga Marcin ze Starzyna, lekkoatletyka, pan Głowienka Szymon z Niedrzewa, sporty siłowe, trójbój siłowy, pan Grenwald Jacek z Połczyna, springboard, pan Joskowski Jan z Widlina, sporty siłowe, trójbój siłowy, pan Lademan Radosław z Leśniewa, lekka atletyka, pani Alicja Szopa ze Strzelna, lekka atletyka, pani Parchem Ryszarda Strzelno, reprezentuje L Z S Strzelno, lekka atletyka i pan Franciszek Tuszer reprezentuje L Z S Starzyno, tenis stołowy. Bardzo proszę członków kapituły o wejście na scenę, a pana Brunona o przedstawienie postaci sportowców.
Myślę, że gmina Puck ma się czym pochwalić, a właściwie kim pochwalić. I właśnie za chwilę w porządku alfabetycznym przedstawimy Państwu dziesięciu najlepszych sportowców. Bardzo proszę wymienionych sportowców o wejście na scenę celem później odebrania zasłużonej nagrody. Paulina Czubakowska. Proszę.
Bardzo. Żeglarstwo, mieszkanka Sławkowa, uprawiająca żeglarstwo w klasie laser radial i proszę Państwa, wicemistrzyni Polski seniorów na Mistrzostwach Świata, dwudzieste piąte miejsce, aczkolwiek najlepsza z Polek, a także dziewiąta w rankingu światowym w dwa tysiące trzynastym roku. Marcin Darga. Czy jest? W każdym bądź razie wymaga prezentacji. Marcin Darga, znakomity lekkoatleta ze Starzyna młodego pokolenia, w klasyfikacji w tabeli wojewódzkiej zdobył pierwsze miejsce w rzucie dyskiem dwukilogramowym pięćdziesiąt metrów i pięćdziesiąt jeden centymetrów, natomiast w pięciu kilo kula waży siedemdziesiąt kilogramów, szesnaście metrów i szesnaście centymetrów. Mam przyjemność przedstawić bardzo młodego sportowca, zaledwie szesnaście lat, rekordzista Polski w swojej kategorii wagowej w wieku szesnastu lat, w trójboju siłowym pięćset pięćdziesiąt pięć kilogramów, a w poszczególnych konkurencjach to przysiad ze sztangą sto dziewięćdziesiąt kilogramów, wyciskanie sztangi leżąc sto pięćdziesiąt pięć kilogramów. Jacek Grębat z Połczyna, znany z naszych festynów. Uprawia dyscyplinę Timber Sports, a jego koronną konkurencją to jest springboard, gdzie ma rekord Polski. To właśnie ta konkurencja, gdzie odbywa się chociażby na poziomie trzech metrów, a w ogóle to ten zawodnik jest no po prostu najzręczniejszy w konkurencjach, gdzie ma do czynienia z siekierą. I między innymi on reprezentował Polskę na Mistrzostwach Świata w Stuttgarcie. Polska wtedy zajęła ex aequo miejsce od dziewiątego do szesnastego. Ale oprócz tego, że właśnie zajmuje się tą dyscypliną, jest chyba najwszechstronniejszym sportowcem w gminie Puck, ponieważ ponadto sukcesami uprawia i piłkę nożną, i piłkę siatkową, i unihokej, i kręgle, a także jest również w tym roku był najwszechstronniejszym lekkoatletą, startował w dziesięcioboju lekkoatletycznym, gdzie trzeba biegać i płotki, skakać o tyczce i biegać na tysiąc pięćset metrów. W każdym bądź razie niewątpliwie najwszechstronniejszy sportowiec gminy Puck. A jeszcze szachy Warszawy panowały sportowe. A teraz, proszę Państwa, przedstawiam najsilniejszego niewątpliwie tutaj człowieka spośród naszego grona, Jan Joskowski, Widlino, w swojej kategorii wagowej, jako dwudziestotrzylatek, najlepszy w Polsce i podobnie jak tutaj jego kolega młodszy z Gnieżdżewa, ma wszystkie rekordy Polski. Uwaga, w trójboju dziewięćset piętnaście i pół kila. I tutaj między innymi ten człowiek Na barkach ze sztangą przysiadł i wstał trzysta czterdzieści kilogramów, leżąc dwieście czterdzieści dwa i pół kilograma, natomiast martwy ciąg, jak już Państwu mówiłem, na czym to polega, trzysta trzydzieści siedem i pół kilograma. Jednego z najszybszych sprinterów w skali powiatu puckiego, Radosław Lademan. Tak patrzę, czy jest tutaj młodziutki człowiek? Jest, bardzo proszę. Oto jeden z najlepszych juniorów w województwie pomorskim. Na sto metrów biega jedenaście i osiemnaście setnych. Wespół ze swoimi kolegami zdobył brązowy medal na Mistrzostwach Polski juniorów, uzyskując wtedy sztafetę uzyskała to Pucka, tak? czterdzieści dwa i trzydzieści osiem setnych. Oto jeden z najlepszych sprinterów na naszym terenie. A teraz przedstawiam jednego z najlepszych, najszybszych sprinterów juniorów w Polsce. Oczywiście w skali powiatu najlepszy niewątpliwie Tomasz Mudlaw z Domatowa. Jego największy sukces to reprezentant, jako reprezentant w sztafecie cztery razy sto metrów w Polsce. Polska zdobyła wtedy złoty medal na Mistrzostwach Wiedni we Włoszech, ale wynik, uwaga, trzydzieści dziewięć sekund i osiemdziesiąt setnych. Przeliczmy sobie Państwo, jak szybko ci młodzi ludzie, plus jeszcze trzech z Polski, musieli szybko biegać. A on jest najlepszy w województwie pomorskim wśród juniorów, dziesięć siedemdziesiąt osiem. Natomiast na stadionie puckim na Mistrzostwach Gminy uzyskał ręcznie mierzony czas dziesięć i pięć dziesiątych sekundy. Najszybszy człowiek. A teraz chciałbym Państwu przedstawić ponownie lekkoatletkę, reprezentantkę R Z S-u Strzelno, Parkę Ryszardę. Prosimy bardzo. Na Mistrzostwach Polski Weteranów w swojej kategorii wiekowej zdobyła Mistrzostwo Polski w pchnięciu kulą, w rzucie młotem i w rzucie oszczepem. Natomiast w Stargardzie Szczecińskim na Mistrzostwach Polski w wielobojach rzutowych również zdobyła Mistrzostwo Polski. Bardzo proszę, teraz zaprezentujemy Alicję Szopa. Jest? Jest. Oto proszę Państwa, ze Strzelna, mistrzyni gminy w kręglach, jak również znakomita w tenisie i stołowym, i ziemnym. W tenisie stołowym po prostu jest w ogóle zdecydowanie najlepsza wśród kobiet na terenie ziemi puckiej, natomiast w tenisie ziemnym również jest zdecydowanie najlepsza, między innymi w Toruniu na ogólnopolskich zawodach zdobyła miejsce trzecie, a dwa razy wygrywała turnieje tenisa ziemnego w Juracie.
A teraz chciałbym Państwu przedstawić pana Franciszka Tuszer. Franciszek Tuszer, reprezentant L Z S Starzyno, najlepszy ping-pongista w skali dziejów. Ponad czterdzieści lat do ścisłej czołówki gminy Puck należy. I teraz na ostatnio, kilka dni temu, kiedy była inauguracja sezonu tenisa stołowego, tak zwana Liga Klasyfikacyjna, również wygrał ze wszystkimi w skali powiatu. Brawo! Pan Franciszek Tuszer. A więc teraz zasłużone gratulacje i nagrody dla najlepszych sportowców, która wyłoniła kapituła.
Nie przesadzę, szanowni państwo, jeżeli powiem, że to jest nasza duma sportowa, duma gminy Puck i duma ziemi puckiej. Tak jak sprawodawca mówił, są tutaj mistrzowie świata, mistrzowie Europy, mistrzowie Polski. Najlepiej pływają, najlepiej biegają, najlepiej w tenisa grają i najszybciej, najlepiej drzewa ścinają i wyciskają. Ja chciałbym też tutaj bardzo serdecznie Wam pogratulować Waszych zdolności, umiejętności i samozaparcia, bo nie, czasami też te sporty kosztują, są drogie i szukacie możliwości sponsorów, żeby sfinansować te swoje działania. Nie zawsze gmina ma te możliwości zgodnie z ustawą, żeby realizować pewne cele i zamierzenia, ale takim działamy w systemie prawnym. Także też gratulacje za to, że umiecie znaleźć tych ludzi dobrej woli, którzy umieją i chcą Was wesprzeć. Ja chciałbym tylko przypomnieć, że w tym roku wydaliśmy spore pieniądze na sport. Oddaliśmy do użytku salę gimnastyczną w Leśniewie za cztery miliony dwieście. Oddaliśmy do użytku trzy boiska wielofunkcyjne w Gnieżewie, w Swarzewie i w Domatowie. Również już jesteśmy po podpisanej umowie na budowę boiska wielofunkcyjnego w Połczynie i również zakończyliśmy już procedurę. Są złożone dokumenty na boiska wielofunkcyjne w kolejnych czterech miejscowościach. Czy się stanie to w przyszłym roku, też zobaczymy, jakie będą możliwości finansowe, ale przygotowane projekty są. Gratuluję Wam jeszcze raz i życzę wielu, wielu sukcesów.
Ale teraz wracając do sportu, od wielu lat jest organizowana Liga Sportowa Gminy Puck i dzisiaj, proszę Państwa, chcielibyśmy uhonorować sześć najlepszych ludowych zespołów sportowych w tej lidze. Wyniki są jeszcze nieznane, w związku z tym rozpoczynamy od miejsca szóstego.
Miejsce szóste, sto siedemdziesiąt trzy i pół punkta zdobywa Gnieżdżewo. Bardzo proszę przewodniczącego L Z S-u na scenę. Miejsce piąte z wynikiem sto siedemdziesiąt pięć i pół punkta zajęło Werbimia. Prosimy bardzo przewodniczącego Werbimi. Miejsce czwarte z wynikiem dwieście osiem punktów zdobywa Mieroszyno. Prosimy bardzo, Mieroszyno. Miejsce trzecie z wynikiem dwieście sześćdziesiąt osiem i pół punkta zdobywa Starzyno. Miejsce drugie z wynikiem dwieście osiemdziesiąt punktów zdobywa Połczyno. Prosimy bardzo. I miejsce pierwsze, dosyć wyraźna przewaga, trzysta czterdzieści i pół punkta zdobywa Strzelno. Prosimy bardzo. Ogólnie zostało sklasyfikowanych dwadzieścia cztery miejscowości. A teraz, proszę Państwa, skoro mamy przedstawicieli przewodniczących Ludowych Zespołów Sportowych sześciu najlepszych, jak tutaj każe nasza... Brawo, jeszcze raz, dla sześciu najlepszych L Z S-ów w naszej gminie. Tradycyjnie, zgodnie z regulaminem, zostają jeszcze uhonorowani przewodniczący trzech najlepszych ludowych zespołów sportowych, a więc za pierwsze miejsce przewodniczący L Z S-u Strzelno Daniel Detlaf. Proszę bardzo. Za miejsce drugie pan Mariusz Potrykus i miejsce trzecie, co prawda nieobecny, ale ojciec weźmie Marcin Tkaczyk.
No można jeszcze sobie zdjęcia zrobić i serdeczne gratulacje. Jeszcze raz brawa dla najlepszych ogniw ludowych zespołów sportowych na terenie gminy Puck. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Teraz również w sposób symboliczny chcielibyśmy podziękować najlepszym przedstawicielom, sołtysom najlepszych trzech miejscowości. Bardzo proszę, Strzelno, pan Józef Białek. Bardzo proszę. Połczyno, pan Łukasz Kotas. Prosimy bardzo. Jeżeli... A jest pan Łukasz, tak? Pan Kazimierz Fleming. Prosimy bardzo. Przed Państwem sołtysi trzech najlepszych sołectw w sporcie gminy Puck. Jeszcze raz brawa. Tego roku kapituła również wyznacza szczególną nagrodę dla działacza sportowego. W tym roku przyznano tę nagrodę panu Sylwestrowi Potrykusowi z Gnieżdżewa. Prosimy bardzo. Jeszcze raz pojawia się na scenie. Gminy Puck obejmowała dziewiętnaście różnych turniejów, działań sportowych i teraz jest specjalna nagroda dla najwszechstronniejszych, w sensie tym, że po prostu w ilu imprezach najwięcej startowali poszczególni zawodnicy i mamy trzy takie nagrody. I teraz bardzo proszę po odbiór nagrody pan Wojciech Licał z Mieroszyna. Prosimy bardzo. Pan Jacek Grenwald z Połczyna. Mieroszyna, pan Mariusz Jarmulewski. Jest? No wtedy kolega Wojtek Lisał odbierze, bo jest również przewodniczącym Z S U w Mieroszynie. Serdeczne gratulacje, brawa.
Bardzo podziękować wszystkim sportowcom za to, że biorą taki czynny udział w uprawianiu sportu, osiągają takie duże sukcesy na, w gminie, w ogólnopolskich zawodach, w Mistrzostwach Europy i Świata. Chciałem bardzo podziękować naszym władzom za to, że są przychylne sportowi w gminie Puck i za to chciałem im wręczyć drobny upominek. Dlatego bardzo proszę na scenę pana wójta, pana Tadeusza Puszkarczuka.
Zastępcę wójta pana Jerzego Tkaczyka, pana dyrektora Ośrodka Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck, pana Jana Detlaffa i osoba, która nadal pomaga w gminie, jest cały czas przy naszych sportowcach, pana Waldemara Płomienia.